Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością w tym odcinku zapraszam Państwa do krainy muzyki, a może nawet bardziej do krainy wokalistyki. Tego tiki trochę będzie na pewno w tym programie. Gościem moim i Państwa Rafał Kucała, wokalista zespołu Fraser. Piotruś Fiołek podsunął, za co jestem mu niezmiernie wdzięczny. Apel do Państwa. Cały czas szukam rozmówców. Jeżeli znacie kogoś interesującego, kto coś fajnego robi, zapraszam do Miejskiego Domu Kultury, tutaj do studia na rozmowę. No a teraz, jak Państwo doskonale wiecie, program ma na celu, no jednym się to podoba, innym nie, archiwizowanie ludzi pozytywnie zakręconych w tym mieście, bo okazuje się, że tacy ludzie w naszym grodzie są. Rafał jest tego przykładem, więc lecimy. Pierwsze pytanie. Częstochowianin?
Nie, w połowie częstochowianin, bo moja mama pochodzi z Częstochowy, jest rodowitą częstochowianką. Także, a obecnie mieszkam w Radomsku.
Mhm. W Radomsku. No to kawałek drogi od Częstochowy. Ale trasa jest.
Trasa jest, także 20 minut i jest.
I to tak samo jesteś. Dobrze. Powiedz mi, Rafał, ty jesteś obciążony dziedzicznie tym, że ty jesteś muzykant? To znaczy rodzina umuzykalniona?
Tak, mój tato.
No.
Mój tato pracował jako organista, skończył na początku szkołę muzyczną na skrzypcach, później szkołę organistowską tutaj w Częstochowie u profesora Mąkoszy Edwarda.
Mhm. Tak, znana postać.
No, także myślę, że to po nim odziedziczyłem tą miłość do muzyki, do śpiewu, do gry, także...
Mhm. Ale to jest tak, że posiadasz umiejętności grania na jakichś instrumentach, czy tak?
Tak, można by powiedzieć, jestem samoukiem, nie skończyłem żadnej szkoły muzycznej, ponieważ w domu miałem szkołę muzyczną. Tata, miałem to wielkie szczęście, ja i mój brat, że posiadaliśmy w domu dużo instrumentów, pianino, akordeon, skrzypce, harmoniki ustne, flety, no Wszystko, co i tata, powiedzmy, dawał nam wolną rękę.
Aha. No, no, no.
Nie, oczywiście nie zmuszał do żadnego instrumentu, tylko po prostu wystawił nam zabawki muzyczne.
Mhm. Bawcie się, chłopaki.
Bawcie się, chłopaki. No i ja zająłem się gitarą, aczkolwiek gram też na akordeonie, na kontrabasie, na gitarze basowej, na instrumentach tak jak flet, czy obecnie jeszcze duduk, takim zainteresowałem się takim instrumentem muzycznym ormiańskim, który ma 2000 lat historii.
Co ty? Ale to jest dęty instrument?
Dęty, tak, to można go posłuchać, taki ma płaczliwy duduk, czyli inaczej płacz serca, to jest, ma taki płaczliwy
Aha.
dźwięk. No ale tak powiedzmy w wielkim skrócie. No a śpiew też towarzyszy mi już od trzeciego roku życia, z opowiadań mojego taty, który sadzał mnie na kolanach, jak z tego co mi opowiadał. I śpiewaliśmy na dwa głosy jakąś tam pieśń w kościele, ponieważ był organistą, no to mnie tam angażował do takich śpiewów, a ja nie bałem się, lubiłem śpiewać, więc chętnie przychodziłem tam na chór i z tatą sobie śpiewaliśmy.
No, no, no. Historia.
<laughs>
Piękna historia. Powiedz mi, bo to jest tak, że jednym się udaje żyć z muzyki, innym nie. Czy muzyka to jest twój chleb, czy to jest tylko pasja?
I tak, i nie, dlatego że jak już pamiętam, miałem 18 lat, to z bratem założyliśmy taki zespół weselny.
I nie. Mhm.
No i graliśmy, powiedzmy, zarobkowo. No to było taka, jak to się mówi, jakiś tam sposób na zarabianie pieniędzy.
Mhm.
O.
Tak. Ciężki kawałek chleba.
Ciężki kawałek chleba, można powiedzieć, już 30 lat ponad po tych weselach grałem, no teraz już przystopowałem, bo już chyba nie ten czas, żeby tak się forsować całonocnie, więc teraz skupiłem się, całe swoją uwagę skupiłem na zespole Fraser.
No, no. Super.
Tak, tutaj
No ale to jest tak, że to jest już z historią, czy to jesteś jakimś takim nowym nabytkiem tego zespołu?
a jestem nowym nabytkiem dopiero od września.
Aha, jesteś.
Bawię się i na razie się, to jest moja, można powiedzieć, zabawa, to jest moja przygoda, bo moja przygoda ze śpiewaniem to była bardzo dawno i poprzez śpiewy chóralne, bo w Radomsku byłem ponad 10 lat chórzystą zespołu Cantabile, który tam w Częstochowie zapewne z zespołem Pochodnią, tu w Częstochowie jest zespół chór Pochodnia, też śpiewaliśmy.
Mhm. No, no. Aha, tak. Tak.
No i miałem taki kwartet, w zasadzie oktet wokalny przy parafii Lamberta. Śpiewaliśmy barokową muzykę taką średniowieczną. No, jestem tenorem, można by powiedzieć, a tutaj w zespole takim tym rockowym to jest dla mnie wyzwanie, ponieważ no, nie śpiewałem tak rockowo, aczkolwiek chyba mam ku temu jakieś predyspozycje, bo przeszedłem różne etapy śpiewów i muzykę góralską, miałem zespół góralski.
Mhm. Poważnie?
Poważnie miałem zespół góralski z takim już świętej pamięci moim serdecznym przyjacielem, księdzem Janem Legierskim z Kamesznicy. On tutaj był na parafii w moich terenach i zrobiliśmy sobie zespół góralski na Nizinach. A ponieważ ta góralszczyzna szła mi tak, że tam w Koniakowie myśleli, że ja jestem z Koniakowa. Więc te muzyka góralska, jak to powiedział jeden zbójnik, mówi, nie wozne Kasie urodziłeś, ważne jaką mozdusę.
Co ty?
<laughs>
Aha.
No taki epizod był również i góralski, także no wszystkie gatunki powiedzmy muzyki. I jeszcze w szkole mieszkałem przez 3 lata z takim punkiem, no więc muzyka różna. Clan of Xymox, Dead Can Dance, Cocteau Twins, The Cure, takie różne zespoły.
Aha. Moje klimaty.
Tak. <laughs> No.
Akurat bardzo lubię Cure i w ogóle tą zimną falę i tak dalej. Dobrze, powiedz mi, no wścibskie pytanie, ale co na co dzień robisz?
Ja na co dzień pracuję w szkole rolniczej w Dobryszycach, tam za Radomskiem 8 kilometrów.
Mhm.
Jestem tam konserwatorem. I do niedawna jeszcze prowadziłem tam dwa zespoły.
Aha.
Zespół taki ludowy Czerwone Jabłuszko i taki typowo stricte szkolny School Music Band. No ale tam powiedzmy już się tym nie zajmuję, zmieniła się dyrekcja i mają jakieś tam inne plany, więc
Mhm. Ale to ty jesteś, Rafał, człowiek instytucja.
tak, dokładnie. I dlatego też musiałem porezygnować z części tych moich powiedzmy pasji muzycznych, bo po prostu nie wystarczyła mi czasu.
No, rozumiem. Czyli na obecną chwilę tu i teraz Fraser i to jest jedyna rzecz, którą tak ciągniesz muzycznie.
Tak, już koledze napisałem, znaczy mojemu, że już tam z tą muzyką weselną pasuje, <laughs> bo już wystarczy.
Mhm.
Zresztą ta muzyka już się tak przekształciła, że już za moich czasów, które grałem, to były takie nieco inne te klimaty.
Klimaty, tak. A teraz jest co innego.
A teraz to jest, no nie będę tutaj nikogo tam <laughs> ucinamy, tak.
No wiadomo, no bo nie, ucinamy. <laughs> Ucinamy. Dobra. Powiedz mi jedną rzecz. Gotujesz?
W miarę potrzeb tak.
A jeżeli już, to co najlepiej ci wychodzi w kuchni, albo co najbardziej lubisz robić?
No, w zasadzie ja każdą zupę ugotuję, a miałem pierwszy swój taki epizod kulinarny, jak jeszcze byłem w szkole podstawowej chłopcem, nie wiem, chyba w szóstej klasie, jak mama pojechała z moją siostrą gdzieś do babci, a ja z tatą zostałem, no tata był w pracy, a ja oczywiście musiałem gotować obiady.
Mm.
No więc wtedy nie było internetu i tylko cudowna i mądra księga kucharska.
O,
I także teraz już mama powiedziała, mówi, z tobą będzie mieć dobrze twoja żona.
no, no, no.
Bo potrafię.
<laughs>
Nie jestem jakimś zwolennikiem jakiejś, nie wiem, jakiej wymyślnej kuchni.
Egzotycznych.
Wolę polską kuchnię, jak to w tym filmie Nikoś Dyzma powiedział, bo każdy Polak ma polski organizm, a wszystko co obce im szkodzi, mu szkodzi, tak.
No, no.
<laughs> A to jest tylko tak w ramach żartu.
Czyli rozumiem, schabowy, pierogi.
Tak, tak. A, i bardzo lubię zalewajkę w wykonaniu mojej żony.
Tak. Tak?
Uwielbiam. To jest najprostsza zupa, ale bardzo mi smakuje. A, i jeszcze z tych takich, powiedzmy, dań, no to kotleciki soczewicowe w wykonaniu mojej córki.
O proszę.
Tak, ponieważ ona tak skończyła szkołę taką gastronomiczną, więc ma jakieś takie swoje fajne, wymyślne przepisy i czasami mam przyjemność skorzystać.
Czy... Aha. No. Skorzystać. Super. Jakbym cię, Rafał, zapytał o trzy najważniejsze zespoły muzyczne, to co byś wymienił dla ciebie?
O, i to dla mnie to jest bardzo trudne pytanie, ponieważ ja generalnie interesowałem się wieloma gatunkami muzyki.
Mhm. No.
No, od poważnej po rocka. Jeszcze jak mój kolega był punkiem, no to zaraził mnie tym punk rockiem, <laughs> więc no ale tutaj to pewnie myślę, że tak jak każdy, te zespoły, które były w moich czasach, no to są młodości, no wiadomo, Lady Pank, Perfect, no Lombard, no to takie myślę, że chyba każdy w tych czasach to, ale nie mogę powiedzieć, że to było, żeby jakiś wyróżniać szczególnie jakiś zespół.
Tak. Szeroki wachlarz. Młodości. Tak. Aha, rozumiem, rozumiem.
Ja kiedyś, jak zaczynałem moją przygodę z gitarą solową, no to powiedzmy moim takim głównym jakby guru <laughs> to był Zaraz, jak on miał na imię? Teraz mi wypadło z głowy. Still Got the Blues to śpiewał. Gary Moore.
Gary Moore.
Gary Moore.
Mhm.
To uwielbiałem go słuchać i naśladować.
Aha.
Spędzałem godziny, żeby przynajmniej część solówek nauczyć się. <laughs> Tak, no i
Tak? A powiedz mi, jest czas na czytanie książek, czy nie?
no teraz tak powiedzmy, biorąc pod uwagę to, że jestem tak zaganiany, no to tylko książkę taki usypiacz dla mnie jest. Jakieś tam popularno-naukowe książki. Nie mam jakichś szczególnych autorów, którymi tam się lubuję.
Aha. Mhm.
Jak chcę się uspokoić, to czytam Biblię.
O, proszę. Powiedz mi, był jakiś film w twoim życiu, który zrobił na tobie kolosalne wrażenie?
Kolosalne wrażenie to nie wiem, ale z kina polskiego czy...
No, obojętnie.
No nie wiem, ja lubię takie filmy troszeczkę takie życiowe. No, ostatnio oglądałem film pod tytułem Arktyka.
No.
Tam nie było zbyt wiele dialogów, ale tam powiedzmy pokazana jest walka człowieka z przyrodą, pokaz, jak człowiek potrafi mieć silną wolę przeżycia. Takie typowo, takie, bo troszeczkę tam preparing mnie też interesuje, więc pod tym kątem przetrwania.
Aha, takie rzeczy.
<laughs>
Aha.
No ostatnio to Cast Away.
Tak? Ale preparing to jest to magazynowanie, przygotowywanie się na trudne czasy? Te
No coś w tym stylu, tak.
puszki, konserwy i to.
No tak, co prawda nie mam magazynu takiego, ale potrafię, nauczyłem się tam, jak przeżyć tam w lesie, jak rozpalić ogień, jak sobie radzić.
No. A, proszę, taki survival.
Takie survival, tak, no może być to, może to źle, no tak.
No. No nie, nie, bo wiesz, pierwszy raz słyszałem tą nazwę i dlatego tak jak gdyby pociągnąłem.
Mhm.
Dobrze, mnie zawsze w muzyce interesuje warstwa tekstowa. Lubię, jak słucham piosenkę, żeby to była piosenka mówiąca o czymś, a nie o majteczkach w kropeczkach, prawda?
Tak jest.
Jak to w zespole Fraser jest rozwiązane? Ty piszesz, bierzecie kogoś teksty? Jak to w ogóle od tej strony, nazwijmy to technicznej, wygląda?
Mhm. No jestem stosunkowo krótko w tym zespole, ale z tego, co zdążyłem się zorientować, to mamy jakieś swoje teksty, ktoś tam z zespołu je pisze i muzyka, także kilka utworów, które się w tej chwili uczę, to są typowo Frasera.
No, no, no. Aha, aha.
A tak to, jak już tutaj wspomniał przede mną tutaj, który był Piotr Fijołek, no to <laughs> tak, to gramy covery
Był Piotruś, tak. Aha, no, rozumiem. Dobrze.
i śpiewamy.
Czy poza muzyką ty masz jeszcze jakieś inne pasje?
Mam bardzo wiele pasji.
Tak?
W pracy mówią na mnie MacGyver, bo wszystko potrafię zrobić, czyli no nie wiem, no malowanie, spawanie, stolarka, także w domu powiedzmy nie wzywam fachowców do żadnej tam roboty, tylko sobie sam, bo dlatego, że wszystko mnie interesowało.
<laughs> Mhm. Mhm. Tylko sam roboty.
Dawniej nie było internetu, więc jak tata coś tam w warsztacie sobie robił, to z miłą chęcią szedłem tam i przyglądałem się i uczyłem się.
Mhm. Jaki jest twój stosunek do Częstochowy? Jak ty postrzegasz w ogóle to miasto?
No bardzo pozytywnie, może nawet z tego względu, że tutaj miałem i mam dużo rodziny, bo ponieważ mama jest tutaj częstochowianka, no tutaj miałem chrzestnego, tutaj mam kuzynów, także że jestem w jakiś sposób związany z tym miastem.
Mhm. Tak.
Mam dziadków na Kulach pochowanych, także odwiedzam w miarę jak to jest możliwe groby moich tam dziadków i mojego chrzestnego, także no tutaj no Jasna Góra, wiadomo, <laughs> tutaj Częstochowa to jest taka powiedzmy słynna.
Mhm. Tak.
Także ogólnie postrzegam bardzo, bardzo pozytywnie to miasto. I bardzo mi się podoba ten Dom Kultury.
No to super.
Przepiękny budynek.
Tak, to trzeba przyznać. Czego życzyć już tak na koniec tobie?
Czego życzyć? No, żebym się zrealizował w tym zespole Fraser, żebym się dobrze bawił, no i żeby jak najwięcej koncertów. Pewnie tego by sobie życzył też Piotrek, jak i cała załoga.
Dokładnie. Każdy. Proszę Państwa, to ja życzę zdrowia. Życzę jak najwięcej koncertów z jak największą liczbą publiczności. Gościem moim i Państwa Rafał Kucała, nowy nabytek zespołu Fraser, wokalista, ale okazuje się, że też multiinstrumentalista, bo rodzina umuzykalniona, więc na wielu instrumentach grać potrafi. Natomiast w tej kapeli stoi z przodu przy mikrofonie, nikt go tam nie przegoni. <laughs> Śpiewać każdy może. Od razu jakbyście chcieli Państwa Rafała ugościć, to polską kuchnię, zalewajkę dobrą. Do tego Lady Pank albo Lombard i będzie wszystko ok. Jeszcze raz pięknie dziękuję za przybycie.
Dziękuję serdecznie, również dziękuję za zaproszenie.
I machamy tu. Trzymajcie się ludziska, pozdrawiamy Was.
Trzymajcie się.
Pa, pa.